Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i witam na swoim kanale. Dzisiaj mam przyjemność Państwa zaprosić na aukcję e, antyków. Tym razem będzie to taka aukcja tematyczna i będzie poświęcona, jak sama, e, jak sam tytuł aukcji wskazuje, głównie przedmiotom z kości słoniowej. Tytuł aukcji to Netsuke, historie zaklęte w kości. I oczywiście na tej aukcji większość przedmiotów to będą netsuke. Netsuke to są takie, przypomnę, odważniki, które mają za, za cel zabezpieczyć różne puzdra, sakwy, fajki i pojemniki z tytoniem przed tym, żeby nie wypadły za pasa. Tak, tak to wygląda w, w takim tradycyjnym japońskim stroju. Z czasem stały się one przedmiotem kolekcjonerskim i e, zaczęto je wykonywać w formie takich miniaturowych rzeźb bardzo misternych. Oczywiście na tej aukcji też będą netsuke nie tylko e, wykonane z kości słoniowej, no ale większość przedmiotów na tej aukcji będzie wykonana z kości słoniowej i nie będą tam wyłącznie same netsuke, będą również choćby takie jak tutaj e, okimono. Okimono mogą przybierać różną formę. Tu mamy kilka przykładów. Może być to taka statuetka niewiele większa od właśnie takiego netsuke, jak choćby to. E, może to być taka forma bardziej abstrakcyjna. E, no to taki bibelot jest raczej. Tutaj mamy po prostu ażurowo e, rzeźbiony, mm, rzeźbiony róg z motywem smoka wplecionego w ten ażur. Ta arabeska prawdopodobnie symbolizuje albo fale morskie, albo obłoki. Czasem są to takie już większe rzeźby, rzeźbione w kilku kawałkach kości słoniowej, z kilku kawałków kości słoniowej zespolonych razem, a czasem Na przykład bransoletka. I to również jest okimono. Okimono to po prostu jakby piękny przedmiot. On nie musi mieć jakiegoś zastosowania, ale może mieć. E, zwykle jest jednak po prostu bibelotem. To jest dość nietypowe i rzadkie, że na przykład e, jeśli chodzi o japońskie antyki, okimono przybiera e, formę biżuterii. Zdarzają się również e, okimona, które są na przykład oprawami do ceremonialnych tam tanto, ale akurat na tej aukcji takich nie będzie. Natomiast Netsuke mają różne formy. Bardzo często są to właśnie przedstawienia takie figuratywne. Tutaj mamy wędrownego mędrca. Czasem są to shungi, czyli miniaturki takie o tematyce erotycznej. Bardzo często są to zwierzęta i dość, dość częstym motywem też są z tych zwierząt znaki zodiaku chińskiego. Chociaż tutaj to jest taka, e, ta, takie bogactwo różnej tematyki, że naprawdę, e, naprawdę dużo tego jest i trudno wszystko wymienić. Także mam nadzieję, że Państwo wezmą e, udział w tej aukcji, a przynajmniej będą ją śledzić. Aukcja odbędzie się dwudziestego lutego bieżącego roku dwa tysiące dwudziestego piątego o godzinie dwudziestej. I aukcja jest e, organizowana przez e, galerię Ikikata z Podkowy Leśnej. Mam nadzieję, że Państwu się podobało. Ja jeszcze zamieszczę szereg filmów związanych właśnie z e, przedmiotami z kości słoniowej. Do zobaczenia, mam nadzieję, na aukcji. Do widzenia.